Gladiatorzy. Dziś po 20 w TVN.
Pan jest fotografem, tak?
Tak.
Paparazzi.
A, czego? Wychodzimy.
Jeżeli ktoś robi ze mnie, za przeproszeniem, dziwkę, to już tak gdzieś podeszło mi tu, powiedziałam dość.
Dosyć. Czy posłance przystoi opalanie się topless?
Pruderia.
Ale to nie chodzi o pruderię, myli pani pojęcia. Zdjęcia Edyty Herbuś z nagim biustem. Ale były to zdjęcia z biustem eksponowanym przez...
Chce nas zaszufladkować, bądźmy wzorcami dla wszystkich.
Rafał, nic się nie denerwuj.
Ja się nie nadaję, sorry.
Gwiazdy kontra paparazzi. Jutro o 17:15.
Zobacz, po co ta wojna. Fakty z Afganistanu. Wtorek, 19.
Przedstawiamy jedyną taką kartę, która ma gratisowe złotówki przy doładowaniu, darmowe minuty za odebrane połączenia i MMS-y w cenie SMS-ów. Oferta na kartę, a stawki tak niskie jak w abonamencie. Play.
Mobile. Gdzie tu najlepiej zatankować? W Brzeziu do pełna nalejesz. To mówisz, że tam dobre paliwko?
Prosto z rafinerii.
Ponad 200 stacji w całym kraju. Doskonałej jakości paliwo w jeszcze lepszej cenie. Lotos. Konkretnie dla kierowców.
Masz niską emeryturę? Wychowujesz samotnie dziecko? Poważnie zachorowałeś? Fakt podpowie ci, o jaki zasiłek masz prawo się ubiegać. Wszystko o zasiłkach od jutra w Fakcie.
Fakt. O tym się mówi.
Hej, poczekasz chwilę?
Mentos Pure Fresh to nowa guma do żucia z odświeżającą, płynną esencją. Mentos Pure Fresh to eksplozja świeżości i smaku zamknięta w gumie do żucia. Mentos Pure Fresh. Odświeżenie, którego nigdy wcześniej nie zaznałeś. Gwarantowane przez Mentos, The Fresh Maker.
One Day Acuvue Moist. Codziennie świeże soczewki.
Wow, są niesamowicie komfortowe. Moje oczy są tak nawilżone, tak samo jak rano.
One Day Acuvue Moist od Johnson & Johnson.
Owocowy lekki fresh dla spragnionych orzeźwienia. Fresh. Ciesz się słońcem.
Hortex.
Z pysznym keczupem Pudliszki wszystko smakuje lepiej. Keczup Pudliszki. Teraz masz go jeszcze więcej. W nowej, dużej butelce.
Pudliszki. Pycha.
Nowa zielona herbata Lipton Ice Tea. Teraz również z dodatkiem mięty. Naturalne orzeźwienie. Lipton. Tea can do that.
Castrol Edge. Nie ma lepszego oleju. Polecam. Leszek Kuzaj.
Castrol to więcej niż olej. To płynna technologia.
Escucho el amor golpear y sé que voy a llegar para enamorarte. Quiero estar entre tus besos. Porque tu perfume sea...
Nowocześnie, funkcjonalnie, fantazyjnie, nietypowo. Klasycznie, elegancko, orientalnie, nastrojowo. Jasno, kolorowo. Jak będzie wyglądać Twoja łazienka? W katalogu Castoramy 88 stron aranżacji i praktycznych porad. Castorama.